Marian Hemar i Julian Tuwim. Piosenka o szczęściu. Były małe smutki, zwykłe, tak ubogie, jak ten chłopak, jak ta miłość, jak ten dom. Aż rozegnał wszystko śmiech dużego szczęścia i kres położył wszystkim drobnym łzom. Potem one właśnie stały się tak drogie, te smuteczki rzewne, te codzienne łzy. Tak ich teraz żal, bo od dużego szczęścia dzień jest długi, smutek duży i zły. Cały świat osaczył, już sercu siły brak. Nie mogło być inaczej, musiało przyjść tak. Kiedy duże szczęście rozbłyśnie na niebie, ponad wszystko łaskawsze, rozśpiewane i pstre. Twoje małe szczęście szepce, szkoda mi ciebie. I odchodzi na zawsze i dodaje adie. Teraz wszystko w świecie, co znaczy do czegoś, w twoje ręce się kładzie. Możesz wybrać i brać, prócz małego szczęścia, bo tego jednego, tego szczęścia z dnia na dzień nikt nie zdoła ci dać.